Że mu tak nie jest zimno, ale ładna pogoda, co nie? Wracam właśnie, ale mi... Ach, muszę iść w cień, w cień choinki świątecznej. A to jest warszawska choinka. Wracam właśnie ze spotkania, które prowadziłem przed chwilą. Jest piękna pogoda, ale jest strasznie zimno. <clears throat> No i teraz będzie taki teścik. Nie wiem, czy widzicie różnicę. Nie wiem, czy widzicie różnicę, ale właśnie nagrywam yy, na starym aparacie. Do tej pory nagrywałem telefonem i no spoko było, ale yy, widziałem, że Combook, yy, czyli Karolina Borkowska z kanału Combook, yy, kupiła sobie yy, nowy aparat, właśnie ten, którym ja kiedyś nagrywałem, czyli ten Canon G siedem X. I tak sobie mówię, hmm, a gdybym ja wrócił do kręcenia właśnie tym aparatem, przynajmniej w domu, bo jakby siłą komórki jest to, że można ją zabrać wszędzie i nagrywać wszędzie, kiedy się tylko chce. Nie trzeba pamiętać, żeby wziąć aparatu. To jest ważne, nie trzeba pamiętać. No ale w domu ten aparat mam. Jakość jest fajniejsza, bo jest takie fajne zblurowane tło, czyli głębia ostrości, więc może się przyjemniej na to patrzy. No i tak sobie dla testu teraz nagrywam tym aparatem. No, a prowadziłem spotkanie w ten piękny i słoneczny dzień. Prowadziłem spotkanie w związku z tą książką, to jest książka Warszawa zapamiętana w okupacyjnej stolicy. To jest druga część, bo pierwsza część to jest dwudziestolecie międzywojenne. No i to są tak naprawdę mm, surowe relacje osób, które żyły w tamtych czasach i które o tamtych czasach opowiadają o okupacji w Warszawie i o międzywojniu w Warszawie. Bardzo ciekawe są to rzeczy. Strasznie podoba mi się to, że, mm, że dzięki takim relacjom możemy zobaczyć prawdziwe życie. W ogóle ono nie jest obudowane w żadną historyczną narrację, to są suche, no może nie suche, bo suche to brzmi od razu mało atrakcyjnie, ale to są takie relacje właśnie nieopatrzone komentarzem, opowiadające wyłącznie to, co mówili rozmówcy, których wypowiedzi zostały zawarte w tych książkach.
Bardzo przejmujące, bardzo ciekawe dla wszystkich tych, którzy interesują się Warszawą. A że pewnie warszawiaków tutaj nie ma zbyt dużo, no to może skończę mówić o tej książce, bo może nie wszystkich to interesuje. Jakby co, Archiwum Historii Mówionej Warszawa Zapamiętana opracowała Magda Szymańska. Tyle. Bo miało być o nowościach. O nowościach grudnia, których właściwie nie ma. Z nowości grudnia pokazywałem Wam już jedną książkę. Zaraz Wam pokażę, o którą chodzi. Jeśli chodzi o nowości grudnia, to mówiłem Wam o tej książce. Dobra zmiana, czyli jak się rządzi światem za pomocą słów. Dla wszystkich tych, którzy interesują się przede wszystkim językiem, jego wpływem na politykę, to znaczy wpływem języka, polityki na nasze życie. O, tak, tak dokładnie. Moim zdaniem bardzo dobra rzecz. Fajnie analizuje język ostatnich czterech lat, od dwa tysiące piętnastego do dwa tysiące dziewiętnastego roku. I z nowości grudnia mnie interesuje tyle. Nie zamierzam Wam na siłę mówić o książkach, które wychodzą, bo oczywiście nowości wychodzą, ale w grudniu, wiecie, wydawnictwa bardzo, bardzo zwalniają tempo i szykują się już na styczeń. Wy też się przeszykujcie, właściwie swoje portfele przeszykujcie, bo styczeń będzie naprawdę bardzo dobry, luty też się świetnie zapowiada, marzec też się świetnie zapowiada, więc trzeba swoje środki ograniczać, też nie zawalać się niepotrzebną stertą książek, bo wydaje mi się, że to, co się wydaje w grudniu, nie jest aż tak ciekawe, tak istotne, to znaczy nie, nie będzie aż tak istotne, bo w sumie nie czytałem tych książek, ale tak po zapowiedziach wnioskuję, że może warto się wstrzymać i przeczytać książki, których się nie zdążyło przeczytać w ciągu roku, bo w ciągu roku naprawdę bardzo dużo ciekawych książek się pojawiło. Będzie niedługo zestawienie, będą filmiki, w których opowiem Wam o najlepszych książkach dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jeszcze nie teraz. Przepraszam, że Was trochę zawodzę i jakby tytułując ten film, mówiąc, że to jest film o nowościach, to właściwie nie jest film o nowościach, jest o jednej nowości. No ale chciałem Wam to bardzo powiedzieć, że, że mamy w, w czasie świąt może trochę więcej czasu do czytania. Przeczytajmy to, co nam zalega. Nie napędzajmy się jakimś szaleństwem zakupowym przed świętami. Przed świętami. Jeżeli już, to kupmy sobie książki, które wyszły w ostatnich jedenastu miesiącach. Wydaje mi się, że bardzo dużo książek można znaleźć.
które będą wartościowe i które będą, które będą wartościowymi prezentami. Takie pierwsze podsumowanie będzie już w środę, ale będzie w formie podcastu. Rafał Hetman o książkach, podcast na Spotify, na iTunesie. Tam znajdziecie pierwsze takie non-fictionowe, reportażowe podsumowanie, które robię z księgarką, z jednej z, księg- z warszawskich księgarni. To w środę. W ogóle zaletą tego aparatu jest to, że on jest bardzo jasny, ma, ma bardzo jasny obiektyw i nawet jak w pokoju jest ciemno, a jest ciemno, bo nie ma chmur, znaczy nie ma słońca, są chmury, to on pokazuje jasny obraz. I to mi się bardzo podoba. Mam nadzieję, że widać różnicę, no bo mm, jedyny minus używania tego aparatu jest taki, że trzeba ten film, który jest ciężki, który zajmuje bardzo dużo mm, megabajtów, trzeba przerzucić do telefonu, bo nadal montuję na telefonie. E, no i, i nadal tak będzie, że będę montował na telefonie, bo będę nagrywał dużą część na telefonie i zobaczymy, czy z tym aparatem uda mi się dalej współpracować. A z tej okazji pozdrawiam bardzo serdecznie Kombuk, czyli Karolinę, e, dzięki której przypomniał mi się ten aparat. I ostatnia rzecz, jaką chciałbym Wam powiedzieć. Live. Powiedzcie, kiedy najlepiej zrobić live'a, kiedy Wy macie czas, w jakich godzinach, yy, w jakich dniach. I no bo obiecałem Wam, że będzie live po tysiącu subskrypcji, no i będzie, bo już przebiliśmy tysiąc. I w związku z tym, jeżeli macie jakieś pytania live'owe, yy, możecie mi je zadać tutaj w komentarzach i ja na nie odpowiem. Jeżeli chcecie dowiedzieć się o jakiejś książce, jeżeli chcecie, żebym podpowiedział coś, na przykład jakiś prezent dla kogoś, to dawajcie znać w komentarzach. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zapytacie, a ja będę Wam mógł pomóc w jakiś sposób. No to tyle w tym filmiku. Idę montować, sprawdzić, jak to działa, bo może w ogóle nie warto i będę musiał nagrać jeszcze raz wszystko telefonem. No nic. Dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli podobał Wam się ten film, to dajcie lajka. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie ten kanał. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Hej!